Odkrywamy tajemnice Ewangelii.
Dusza nasza jest czysta i doskonała. Jest to dzieło Pana dla niej, w niej. Fragmenty wykładu, 18 lipca 2020. Księga Jeremiasza, rozdział 31, werset 33. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach. Wyrocznia Pana. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi narodem. Nasze spotkanie coraz bardziej objawia nam tajemnicę prawdziwej bezgrzeszności, czyli inaczej można powiedzieć, stawia nas w przestrzeni prachrześcijan, a właściwie jednoczy nas z prawdziwymi świętymi z okresu prachrześcijan, czyli święty Piotr, święty Jan, święty Paweł i wszyscy ci, którzy uwierzyli Chrystusowi. Wierzyć Bogu oznacza przyjąć świadectwo Boga, przyjąć świadectwo Boże o tym, że dusza jest czysta i doskonała. Jest to uznać Jego dzieła względem naszej duszy, które w żaden sposób nie są od nas zależne, ale jest to Jego dzieło dla nas i to jest akt Jego w naszej duszy, względem naszej duszy. List do Efezjan 2:8. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. 1 Jan 5:9. Jeśli przyjmujemy świadectwo ludzi, to świadectwo Boże więcej znaczy, ponieważ jest to świadectwo Boga, które dało swoim Synu. Kto wierzy w Syna Bożego, ten ma w sobie świadectwo Boga. Kto nie wierzy Bogu, uczynił go kłamcą, bo nie uwierzył świadectwu, jakie Bóg dał o swoim Synu. A świadectwo jest takie, że Bóg dał nam życie wieczne, a to życie jest w Jego Synu. Ten, kto ma Syna, ma życie, a kto nie ma Syna Bożego, nie ma też i życia. O tym napisałem do was, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie życie wieczne. Więc musimy pamiętać, nie w wyniku rozumienia, ale przekonania i pewności. Przekonanie i pewność bez rozumienia jest to powrót do rozumu pańskiego, do mądrości Bożej, do darów Ducha Świętego, mądrości, rozumu, rady, męstwa, umiejętności, pobożności i bojaźni Bożej. Jest to pewność będąca wynikiem zjednoczenia się z tajemnicą, o której mówi święty Jeremiasz. Jeremiasz 31, 33. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu.
Jest to w miejscu pewności i przekonania. Gdy ktoś dotyka tego miejsca, to jest zrodzenie, to jest rodzi się do nowego życia i wie, że jego ojcem jest Ojciec Niebieski. On wie, że jest synem i w pełni jest ta świadomość. I ta świadomość jest tak głęboka, że stajemy się emanującymi istotami prawdy, że w nas jest to pewne. Proszę zauważyć, gdy przedstawiamy tutaj sytuację tą, że dusza nasza jest czysta i doskonała, dlatego że jest to dzieło Pana dla niej i w niej, a nie nasze dzieło dla niej i w niej, jak ludzie mogą powiedzieć, dusza nasza wciąż grzeszna, a widzimy to przez ciało nasze. Jakże nieroztropnym jest wypowiadać się o niewidzialnym przez widzialne. A to powiedział establishment duchowny. Ci nauczyciele powiedzieli, to ciało wasze świadczy o okropieństwie waszej duszy. Tylko odwrotnie całkowicie wiedzieli pierwsi chrześcijanie. Pierwsi chrześcijanie wiedzieli, że ich dusza jest czysta i doskonała. Zaginęły wierność i miłość i znajomość Boga na ziemi. Księga Ozeasza 4:1. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Poznania Boga bardziej niż całopaleń. Księga Ozeasza 6:6. Posiejcie sobie sprawiedliwość, a zbierzecie miłość. Księga Ozeasza 10:12. Fragmenty wykładu 18 lipca 2020.